Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A w dzisiejszym filmie zrobimy sobie malutki opening 17 star dropów anielskich. Mam do rozegrania jedną bitwę, gdzie mogę zdobyć dwa star dropy i w sklepie kupimy sobie ofertę tą oto tutaj, ponieważ chcę zdobyć tą oto emotkę. Jeśli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, no i suba na moim kanale. Bije. Nie podoba mi się to. A jak... No ale dobra. Mamy tu Colta, który no poci się. No nie oszukujmy się. I będziemy się tak kręcić koło tego murka. Dobra, cyk, cyk. Dobra, wreszcie udało mi się zająć czwarte miejsce. Także plus 4 pucharki. I mamy dwa star dropy. Także otwieramy pierwszy star dropik i uwaga, dostajemy podwajacze. Drugi star drop, uwaga! Ej, nie gadaj! Proszę, skin, skin, skin! Mamy skinek! Ulala! Skinek do Meg! Co prawda nie podoba mi się, no ale dobra. Kontynuuj. Dostajemy awatar z emotką. Bardzo ładna emotka. Okej, bardzo dobry start. Wczoraj 100 gemów, dzisiaj skinek jeden. Przechodzimy sobie tutaj do oferty. Kupujemy. Cyk, cyk. 67 gemów wylatuje z mojego konta. 100 monet. Kolejny star drop. 250 blingu. Kolejny star drop. Hypercharge do Poco. Okej. Kolejny star drop i dostajemy, to jest jakiś medium, i dostajemy spray, którego nigdy nie użyję. Kolejny star drop i 100 monet. No, niezbyt rewelacyjnie. Kolejne 67 gemów leci z mojego konta. Tutaj nic ciekawego. Jakieś podwajacze. Kolejny jakiś medium i dostajemy awatar, którego <laughs> również nigdy nie użyję. Podwajacze i ostatni star drop. Dostajemy monety. Okej, ostatnie 67 gemów leci z mojego konta. Cyk. Dostajemy 100 blingu. Dostajemy 100 monet. Dostajemy również punkty mocy. I dostajemy kolejny jakiś medium i emotkę, czy 500 blingu. I ostatni star drop. Uwaga! Dostajemy 50 punktów mocy. Nad tymi 50 punktami mocy powinni podpracować, bo tak szczerze powiedziawszy, jak będziesz cały czas zbierał po 50 punktów mocy, to nigdy żadnego zadymiarza nie ulepszysz. Okej, ale odbieramy sobie tutaj emotkę, która leci do mojej kolekcji. No i dalej już nie zamierzam nic kupować. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, no i trzymajcie się do następnego filmu. Cześć!